Zgasł Stefan Jaracz, wielki aktor polski, więzień Oświęcimia. Złożony śmiertelną niemocą, pisze do kolegów aktorów list, który dziś staje się wyznaniem wiary wskrzeszonego polskiego teatru. Mówi Stefan Jaracz. Byliśmy najemnikami i praca nasza najczęściej miała rysy pracy najemników. Takie jest nasze wychowanie i taka jest nasza genealogia dzisiejsza. Nadszedł czas, że teatr może stać się poważną instytucją w budowie kultury narodu. Wielka reforma teatru polega na jasnym i szczerym uświadomieniu sobie, czym chce być aktorstwo. Czy chce i czy jest dojrzale do tego, by służyć jakiejś idei nadrzędnej, czyli temu, co nazywamy sprawą, i ponosić pełną odpowiedzialność za taką postawę, czy woli unikać tej postawy i spełniać rolę najemniczą. Dla każdego aktora twórczego, który nie chce się poddać gotowym szablonom, droga dojrzałości jest coraz boleśniejszą męką. Nie żądam idealu, bo wiem, że ideał jest nieosiągalny, ale żądam wiary, że on istnieje i żądam, aby robić wobec niego rachunek sumienia. Żądam od każdego teatru służby ideowej, aby teatr choćby w skromnym zakresie wiedział, czego chce i aby robił wszystkie wysiłki dla realizacji swych zamierzeń. W tym gmachu na Powiślu założył Jaracz swój teatr dla mas. Odbudujemy go i nazwiemy Teatrem Jaracza. Warszawa żegnała wielkiego aktora i wielkiego przyjaciela ludu. Za trumną Jaracza szli poeci i rzemieślnicy, żołnierze, ministrowie i prosty lud. Wszyscy, którym służyła jego wielka i bezkompromisowa sztuka.
Pochowano go na Powązkach w kwaterze zasłużonych. Serca nasze, przywykle do żałoby, chronić będą jego wizerunek, jak chronią wizerunek zygmuntowskiej kolumny zdeptanej tym samym butem niemieckiego oprawcy. Niechaj mu wyzwolona ziemia polska lekką będzie.